Plecy idą, plecy idą.
No tak, Marek, na Robercika.
Skurwysyn.
O, ole.
Jo, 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 ej, ale to mogło zaskoczyć. Ujebany!
Kur. No prosto w niego trafię. Nie, jakby to weszło. O.
Jebany! Kurwa, co za patus! <laughs> Ale gdzie co tam? Cristiano Ronaldo? Sui!
I właśnie bateria Krzyśka zeszły do pięćdziesięciu procent. <laughs>
<laughs> Dobra, nie rozpraszajmy go.
Prowadź, czas, czas.
Ojoj.
Ojojoj.
Graj z tyłem, graj z tyłem!
Patus. Czy on przypierdolił?
Właśnie nie wiem.
Cześć, cześć.
Nie no.
Masz otwarte tam, ale możesz też dziurą przejść.
Nie. No tak, Lagunia na Robercika na pewno.
Lagunia na stana.
Oj. O tak. Dobre. Kurwa.
<laughs>
To sławki są?
dwa zero.
dwa zero. O cholera.
<laughs> Ale przyszedł, kurwa, się pasował.
Patrz, ja jestem, to za każdym razem zaczynam wygrywać.
Musisz przyjść na Galacticos w takim razie, nie masz innej opcji. O, wow.
Oj, oj, oj. O tak!
Nie no, rożny to było pewne, ale... Belia. Przynajmniej nie ma lodów. O kurwa, jego mać, widziałeś to?
Średnia wieku na ulicy to było kurwa czterdzieści cztery.
osiemdziesiąt. Co?
Co? On napierdalał tą Irelią. Jebany, kurwa, ile tam zrobiłeś?
Ale...
cztery jeden? pięć jeden?
No coś takiego.
Nasza. Nasza, nasza, no gdzie? Nasza!
Um, no dobra. Nie żeby coś, ale piłka była tłoku.
No tam przesadzasz. To jest komunizm. O!
Ale ładnie to zabrał.
No coś za taka kurwa. Weź trafi jedno, to nie będzie różnicy nawet.
<laughs> Dobra.
Bez kitu, weź wrzuć dwie te same.
Mogę dać powtórkę.
trzydzieści dwa.
Jest. Cztery.
O Jezu.
Chujnik, kurwa. A, to nie złapał?
Kolejnie, pomarańczowej.
A no może. Ale nie, no to było na tej drugiej białej już, tej kawałku tutaj.
Nie. O jak Markowski. A druga rzecz. Nie złapał jej.
Maestro Kimpembe?
Podałem, że Bartek bramkarz musi mieć po prostu na...
No dobra.
No.
Ręka? <laughs>
Ja łysego babu się.
Ale jaki taki pewny siebie. Ręka.
O! Co jest?
O, wpierony ogniste!
Tak,
Nie? Strasznie mały jest ten ekran.
o!
Oj! Cholera, o cholera!
Łysy się odpalił. <laughs>
Christopher Trocki, sui? Już ty pierdolona amebo, kurwa.
W ogóle takiego węgara sobie postawiłem na dzisiaj. Normalnie... Czysto było. Plecy! O tak! Oj, oj, oj.
O ja w chromole, co to było?
Nie ma. Marek to broni.
Jobany wrot na chuj, blia.
Tylko się dowiedziałem, że P S G gra z klarnetem stopą, <laughs> która ma siedemnaste miejsce w lidze francuskiej, gra jakimś piętnastym składem chyba.
<laughs> No ja tylko przypomnę, że to jest P S G, kurwa, debile jebane.
Znaczy...
Wiesz, Kacper Waleczny?
Mhm.
To brzmi jak kurwa jakaś bajka dla dzieci.
Marek gwałci.
Nie wiem. No. Myślę, że to tak się jeszcze nie nadaje na bajkę dla dzieci.
Nie wierzę! Asysta!
Ej, kasuj to. <laughs>
Ej, kurwa, gnoju, kasuj to.
Co kasuj? Was nie ma.
Jak, jaki jest wynik?
Ale kasuj, bo Marek asystę miał.
Co tam, Adasiu?
Fajnie, fajnie. Na meczu jestem, a co?
Nie byłeś.
Nie.
Wracając, nie?
Nie! Niemożliwe.
Bardzo strzelił.
Coś jest nie tak.
Chłopca ma asystę i gola, nie.
Zawsze...
To, nie wiem, pani na, na karcie.
No. Ale nie, bo... Dwa tego nie wiem. Widziałem, widziałem, ale tak bardzo miałem.
O ja pierdolę.
Ale co mi tego bramkarza, bo...
Hat-tricka masz? Wow.
No
Dziękuję.
Tak nie
do mnie dzwoni.
No.
Ale powiedział, dzień dobry, tutaj komenda miejska policja, przecież autentycznie policja do mnie dzwoni.
A bo, ale czek, <laughs> aha, że tak po prostu.
Pochodzi się na mecze do i ślepa i ruszył.
Już, już kryminalni się przysiedli.
Skurszywyn. Ło!
O, dobre.
Ładnie to.
Skurczyby.
W sumie mogłem, bym wygrał. Wygrałem z Danikiem.
Po maturach to na kremówki trzeba.
No dobra. Piątek po angielsku. O, będzie idealnie.
Mówiłem, że będzie osiem jeszcze.
Możemy pójść do tej pijalni wódki piwa.
Ale napijcie się wina.
Tam mają piwo osiem
No tam wódkę jest. W komputerze i musisz to scrollować to.
W sensie, no masz na OnlyFans, zobacz sobie.
No i to, i to da. I wiesz, to nie jest tak, że to jest po jednym słowie, tylko jest całe zdania.
Karny.
Mara, spróbuj dupą!
Marek, jak nie obronisz, to przegrywamy.
Ostatnio na W F wszystkie punkty jakie strzałem. Teraz też.
Super, że pomagasz.
No co chujowy jest, no. Przeczytał.
Cfel.
To nie ma racji?
Marek najsłabszy ogniwo, tak?
Ej, nieprawda. Ja już się z tym nie zgadzam.
No ale zobacz, on wygląda jak będę.
Będzie, on będzie jakoś po dziewiętnastej, to to będzie przebieg. To nie patrzę na godzinę.
Znaczy nie wiem, jakie dzisiaj są mecze, jeżeli chodzi o piłkę nożną, to na pewno znowu wystarczy.
Co?
No nie wiem.
Jak?
No, to na to
Aha.
Nie wiem, czy naprawdę Dwie najsłabsze drużyny w tym roku i stolikiem też chujowo.
Dwucyfrówka musi lecieć, dwucyfrówka musi być.
Ale to takiej bramki nie widziałem.
Galatasaray pierwszy mecz też było jeden jeden, nie?
No.
Było jeden jeden. No i co, bo to jest trzy na trzy, ale...
Ojoj!
Miałem Robert, miałem. Już teraz ładnie.
Dziesięć!
Jeszcze jedna. O nie, jak ten bramkarz się wygląda.
Dobra, hat-tricka mam, wypierdalam!
Ja coraz więcej widziałem Santosa.
Pewnie tego.
Nie, bo ja czuję podstęp. Ja też. No to zawsze tak smakuje jakieś na to.
No nie gadaj, kurwa, twoja jego w pizdę mać tysiąc chuj. Ty, kurwa, zielony debil.
No przypierdol mu.
Jeszcze dwie minuty, kurwa.
No bo w ogóle ten, sytuacja co dwanaście zero Armenii rozjebała.
No.
Ej, Rafał, jak grasz Irelią, nie? To za każdym razem banuj Jaxa.
O ja pierdolę!
Nie. Nie.
Ojebany!
Podwójny bramka. Dawida.
Należy mu się ta bramka, o.
Oj, no.
<laughs> Myślę, że znowu w łeb komuś rzuci. Kurwa go kusi!
O! Tata coś na piłkę zrobił.
Długo się zbierało.
Przepraszam.
Kurwa.
Tam porozumiem.
Nie! Nie, bo będę musiał się
Jebany brudnie!
Nie! Daj Adamowi.
No i tak to było.
Daj Adamowi. Kurwa. To ją dostał.
On chce... On tam wsadził chuja.
Ja.
O! <laughs> Co jest, kurwa?
Wiesz to, że jeszcze z tym samym wtedy to powiedzieliśmy.
No.
Ja.